Dlaczego on jest taki zły?
Myślę, że to przez jego zły nastrój.
Ładny. Wow, nowy? Szczęściara. Ja mam mój od przedszkola. Wow, ile tego! Jakie piękne kolory! Naprawdę jesteś szczęściarą. Wow, dwustronne! O, nowiusieńkie. Dziękuję. Bardzo się cieszę, że jesteś moją przyjaciółką i się z tym ze mną dzielisz.
Mogę się podzielić.
Okej. Wow, dziękuję. Są dwustronne. Nowiusieńkie. Bardzo się cieszę, że jesteś moją przyjaciółką.
Przepraszam za spóźnienie, dzieci.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wow, ale to jest fajne. Mam młodszą siostrę. Zniszczyła mi wszystkie kartki.
Okej, co mamy dzisiaj do zrobienia? Kto wie?
Nie, nie, nie.
Ja wiem, mamy dzisiaj sprawdzian. Zróbmy test. Z matematyki. Pierwiastek sześcienny z 23 przez 65 równa się... Kto będzie pierwszy?
Chyba ja.
Tylko nie oszukuj.
Odpowiedź.
To poprawna odpowiedź. Okej, 4 mniej.
Dlaczego 4 minus? Zrobiłam wszystko dobrze.
Zły nastrój.
Dzwonek, Mia, chodźmy.
Przerwa na lunch. Jabłko i woda. Zdrowy posiłek. Bardzo zdrowy dla twoich włosów.
Już jest cały czarny. Mój jest przeterminowany.
A mój nie.
Pycha. Dziękuję, Mia, jesteś bardzo miła. Dzielisz się. Jesteś bardzo dobrą przyjaciółką.
Bądźcie ciszej. Musicie jeść w ciszy. Pyszne jabłko.
Dziękuję. Pycha. Dlaczego on jest taki zły?
Myślę, że to przez jego zły nastrój.
Dziękuję, Mia. Uwielbiam jogurt. Fajnie jest mieć najlepszą przyjaciółkę w szkole.
Bądźcie ciszej.
Słodziutkie. Mia, wydaje mi się, że on zasnął.
Świetny pomysł!
Nic dziwnego, że jest w złym humorze. Jego ołówek i biurko są bardzo nudne.
Gdzie są wszystkie moje przybory? Ukradłyście je? Dlaczego to zrobiłyście?
Chciałyśmy, żeby były ładne.
Gdzie jest mój zeszyt? Co to jest?
Teraz jest ładniej.
Nie!
Od teraz zawsze będzie pan w dobrym nastroju.
Dziękuję, dzieci. Jesteście najlepszymi szkolnymi przyjaciółmi.
Dziękuję, Mia. O. Jesteś moją najlepszą szkolną przyjaciółką. Sama to zrobiłaś? Jesteś moją najlepszą przyjaciółką.